Dzień dobry, zapraszam na temat trzeci z działu piątego, a dzisiejszy temat to rewolucje w Rosji. Postaram się opowiedzieć Wam o dwóch rewolucjach, jakie przeszły przez Rosję podczas I wojny światowej i będziemy mieli do czynienia z tak zwaną rewolucją lutową 1917 roku i rewolucją październikową. Oczywiście poznamy przyczyny, przebieg oraz skutki tych rewolucji. Zaczynamy od faktu, kiedy Rosja przystępuje do czasów I wojny światowej, do tak zwanej Wielkiej Wojny. Ona przystępuje z wielkim entuzjazmem, ponieważ liczy się z tym, że ta wojna pomoże wrócić Rosji na arenę międzynarodową jako supermocarstwo. Niestety tak się nie dzieje. I tu zaczynamy od przyczyn rewolucji lutowej. Już od samego początku Rosjanie zaczynają ponosić klęski na frontach wojennych. Tutaj klęska dwóch armii rosyjskich pod Tannenbergiem pokazuje słabość tej armii. Dodatkowo mamy bardzo duży kryzys gospodarczy. Ludność jest również niezadowolona z rządów ówczesnego cara Mikołaja II z dynastii Romanowów, który w chwilach jakichś takich trudnych bardzo często ucieka na wieś. Ale w pewnym momencie car postanawia tutaj przejąć troszeczkę kontrolę, wyjeżdża na front, staje na czele armii, ale niestety te armie ponoszą klęskę. Dodatkowo na dworze rozgościł się pewien chłop, który podawał się jednocześnie za mnicha, za proroka, za uzdrowiciela. On w pierwszej wersji miał uzdrowić chorego na hemofilię syna carskiego, a tak naprawdę to wszelkie decyzje państwowe były podejmowane pod wpływem właśnie Rasputina, tego mnicha i proroka. I ludność też jest z tego niezadowolona. I to jest przyczyna rewolucji lutowej. Natomiast jak ta rewolucja się zaczyna? Tutaj sytuacja bardzo mocno pogarsza się na przełomie 1916 i 17 roku, ponieważ w Rosji mamy permanentny brak towarów, mamy niesamowitą drożyznę, dochodzi do strajków, zawiązują się rady delegatów robotniczych w zakładach pracy, dochodzi do demonstracji i taka właśnie najsłynniejsza demonstracja, która jest początkiem tej rewolucji, miała miejsce 23 lutego 1917 roku, kiedy demonstrowały kobiety, które przez kilka godzin próbowały zdobyć chleb. No i nie udało się tego chleba zdobyć. Wszystko dzieje się oczywiście tutaj w Piotrogrodzie.
I do tych demonstrujących kobiet postanowili przyłączyć się robotnicy. Na ulicę wyszło około 200 tysięcy osób. Władze początkowo nie sprzeciwiały się tym wystąpieniom ludności, ale nastąpiła eskalacja tych protestów. W związku z tym zaczęto strzelać do ludzi. Pogorszyło to jedynie sytuację. Wtedy do protestujących dołączyli się m.in. żołnierze garnizonu Piotrogrodu, którzy nie zgadzają się na użycie broni, ale również po stronie protestujących staje Duma Narodowa. Duma, czyli parlament, Duma Państwowa, czyli parlament rosyjski. W tej sytuacji dochodzi do tego, że władca, który nadal przebywa na froncie, zostaje zmuszony do abdykacji, czyli ustąpienia z tronu. I to jest skutek tej rewolucji. Car abdykuje, władza zostaje przekazana w ręce rządu tymczasowego, który 15 marca 1917 roku ogłasza koniec caratu i przejmuje rządy w Rosji. Tak też kończy się rewolucja lutowa, ale nie kończy się bałagan w Rosji, albowiem w tym samym czasie, kiedy powołano do życia rząd tymczasowy Aleksandra Kiereńskiego, to powstaje też drugi ośrodek, tak zwany Tymczasowy Komitet Wykonawczy, który jest reprezentantem Rady Delegatów Żołnierskich i Robotniczych. I tutaj w skład wchodzą przedstawiciele przede wszystkim żołnierzy, ale również robotników Piotrogrodu. Składa się z różnych ugrupowań ta rada. Mamy tu m.in. mienszewików, eserowców, ale również bolszewików, którzy z czasem zaczynają uzyskiwać największe poparcie. Na czele bolszewików staje Włodzimierz Lenin. I mamy w tym momencie w Rosji tak zwany okres dwuwładzy. Rząd tymczasowy i tymczasowy komitet wykonawczy. Nie może być dwuwładzy, bo nie mogą zapadać dwie decyzje, bo nie wiadomo, która w tym momencie jest istotniejsza. Tymczasowy rząd, na czele którego stoi Aleksander Kiereński, rozpoczyna przeprowadzanie reform. Między innymi znosi przywileje stanowe, nadaje ludności bardzo duże prawa wolnościowe, ale nie zmienia sytuacji dotyczącej wojny, ponieważ ludzie domagali się tego, żeby Rosja wycofała się z wojny. On w tym kierunku nie idzie. Również ten rząd tymczasowy nie idzie w kierunku tego, żeby chłopi uzyskali ziemię na własność. W takiej sytuacji w kwietniu 1917 roku Włodzimierz Lenin wydaje tak zwane tezy kwietniowe. Jest to program społeczno-polityczny, który on chce zrealizować. Te tezy kwietniowe, <clears throat> on w tych tezach obiecuje, że zostaje chłopom właśnie nadana ziemia, że Rosja wycofa się z wojny, no i przede wszystkim, że obali rząd tymczasowy.
I po kilku miesiącach, mamy kwiecień 1917 roku, po kilku miesiącach Lenin decyduje się, że on jednak tą władzę przejmie siłą. W związku z tym rozpocznie się kolejna rewolucja, rewolucja październikowa 1917 roku. Co jest przyczyną? Ano przyczyną jest właśnie chęć obalenia rządu tymczasowego i przejęcia rządów przez tutaj tą Radę Delegatów Robotniczych i Żołnierskich. I jak ta rewolucja się zaczyna? Rewolucja ma się zacząć od wystrzału ślepym pociskiem z okrętu Aurora. Następnie następuje zajęcie Pałacu Zimowego, czyli tej siedziby rządu tymczasowego. Chcą aresztować Kiereńskiego, ale Kiereńskiemu udało się stamtąd uciec. I następnie udaje im się przejąć skarb państwa, co było bardzo istotne, żeby mieć pieniądze po prostu na dalsze działania rewolucyjne, oraz opanowują centralne okręgi państwa rosyjskiego. Jaki jest skutek? Skutek jest taki, że ta rewolucja doprowadza do powstania Rady Komisarzy Ludowych, na czele której oczywiście staje Włodzimierz Lenin. I ta Rada Komisarzy Ludowych wydaje dwa dekrety. Dekret o ziemi i dekret o pokoju. I tutaj już same nazwy nam wskazują, że realizują plany, które były zawarte wcześniej w tezach kwietniowych Lenina, czyli dekret o ziemi. Chłopom zostanie nadana ziemia na własność, a dekret o pokoju, czyli Rosja podejmuje decyzję o tym, że wycofuje się z pierwszej wojny światowej. Jednocześnie jeszcze tutaj została podjęta decyzja, że zostaje też przeniesiona, zmieniona stolica w Rosji, zostaje przeniesiona z Petersburga do Moskwy. To nie jest koniec jeszcze tego, co się dzieje przy tej rewolucji, bo pod koniec 1917 roku w państwie przeprowadzono wybory do Zgromadzenia Konstytucyjnego. No i okazało się, że niestety bolszewicy ponieśli tutaj klęskę. I kiedy w styczniu 1918 roku odbyło się pierwsze posiedzenie tego Zgromadzenia Konstytucyjnego, to bolszewicy opuszczają, eserowcy i bolszewicy opuszczają salę, ale wcześniej podjęli decyzję, że będzie tutaj trzeba użyć siły. Sami opuszczają salę, a milicja rozpędza pozostałych posłów i ostatecznie zapada decyzja, że to zgromadzenie konstytucyjne należy rozwiązać, ponieważ jest opanowane tutaj to zgromadzenie.
I na początku 1918 roku, w marcu, bolszewicy dotrzymują dalej słowa. 3 marca 1918 roku zostaje podpisany traktat brzeski, na mocy którego Rosja wycofuje się całkowicie z wojny. Ten traktat jest podpisany z państwami centralnymi. Rosja zrzeka się praw jednocześnie do Królestwa Polskiego, Litwy, Łotwy, Estonii i zachodniej Białorusi. W lipcu 1918 roku zostaje wydana konstytucja, zostaje utworzona Rosyjska Federacyjna Socjalistyczna Republika Sowiecka i w tym momencie bolszewicy są już po przejęciu władzy. Mamy lipiec 1918 rok, bolszewicy mają władzę w swoich rękach, nie ma też rządu tymczasowego. Warto tutaj też wspomnieć, że w tym samym czasie dochodzi do zabójstwa rodziny carskiej. Cała rodzina carska na polecenie Lenina zostaje wymordowana, albowiem on się obawiał, że tutaj będzie chciała ta rodzina carska przy jakimś poparciu wrócić na tron. I w 1918 roku, w lipcu, właśnie w Jekaterynburgu, w nocy z 16 na 17 lipca rodzina została wymordowana. Będzie to istotne za chwileczkę, ponieważ okaże się, że no nie wszyscy godzą się na to, że bolszewicy przejęli władzę. I mamy kolejną rzecz w Rosji. Wybucha wojna domowa. Wojna domowa, która toczy się pomiędzy bolszewikami a zwolennikami caratu, którzy tworzą tak zwaną Białą Gwardię. Po stronie bolszewickiej tutaj zostanie utworzona taka jednostka wojskowa złożona z robotników, z chłopów, będzie to Armia Czerwona pod dowództwem Lwa Trockiego. Natomiast po stronie zwolenników cara będziemy mieli tak zwaną Białą Gwardię złożoną z Rosjan, ale jednocześnie oni dostaną również wsparcie Ententy. I ta wojna będzie toczyła się w latach 1919-1920. Będzie charakteryzowała się, to jest wojna domowa, ale potężnym okrucieństwem i terrorem, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. I niestety dla Białej Gwardii, dla Ententy ta strona przegrywa. To bolszewicy wygrywają wojnę domową i odnoszą ostateczne zwycięstwo właśnie w roku 1920. To, że kończy się wojna domowa, nie oznacza, że kończy się koniec kłopotów w Rosji, ponieważ po rewolucji, po wojnie domowej nadal są prześladowani zwolennicy caratu.
Dodatkowo wprowadzono dyktaturę proletariatu, która polegała na tym, że przede wszystkim zniesiono swobody obywatelskie, zdelegalizowano inne partie, oprócz oczywiście partii bolszewickich. Tutaj zaczęto przeprowadzać politykę antyreligijną i rozpoczęto prześladowania duchownych i odebrano robotnikom prawo do strajku. Żeby ludzie się nie buntowali, powołano jeszcze jeden organ. Powołano taką komisję do zwalczania walki z kontrrewolucją, zwaną potocznie Czeka, na czele której stanął polski komunista Feliks Dzierżyński. I Czeka stała się bardzo szybko postrachem dla całego społeczeństwa. Ona stosowała masowy terror. Każdy był likwidowany, kto w jakikolwiek sposób stawiał opór bolszewikom i opowiadał się za powrotem władzy carskiej. Sytuacja w Rosji uspokaja się dopiero mniej więcej w roku 1922. Wcześniej jeszcze Rosjanie od roku 1920 mają pewien cel. Chcą rozprzestrzenić komunizm na inne kraje. Tu przede wszystkim myślą o państwie niemieckim, ponieważ tam jest bardzo dużo robotników. A należy pamiętać, że bolszewicy rozprzestrzenianie komunizmu rozumowali bardzo prosto poprzez działania rewolucyjne. I ich celem było przeprowadzenie po prostu rewolucji komunistycznych na zachodzie Europy. Niestety na drodze stanęło im nowe państwo, które zaczyna pojawiać się z powrotem na mapie Europy, a mówimy o Polsce. I to Polacy powstrzymują tych komunistów, tą rewolucję wielką bolszewicką w tak zwanej Bitwie Warszawskiej w roku 1920, zwanej też Cudem nad Wisłą. I sytuacja w Rosji, tak jak wspomniałam, uspokaja się w roku 1922, kiedy to władza bolszewików w kraju już się ustabilizowała i wówczas to w 1922 roku proklamowano nowe państwo, tak zwany Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. I to jest wszystko z tego tematu. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne zajęcia.